Zajebiście, 92 słoje będziemy mieli.
No siema Joe, mam 92 słoje na ten.
92 słoje, dobra.
Ta.
Słuchaj, możemy zrobić tak, że zapłacę za połowę, połowę dasz w kredo i po prostu całą kwotę za to dam ci.
I to tyle. No nie ma problemu, nie ma problemu.
Dobra, to słuchaj. Ogarnij wszystkie te słoje, włóż to kurwa w jakieś kontenery i spotkamy się za niedługo. Możesz ogarnąć jakąś miejscówę.
No okej.
Tylko nie na getcie, dobra?
Dam Jeepsa tak do...
Tylko nie na getcie, bo ja trochę się tam boję wjeżdżać.
Pewnie, pewnie. Ta, do 15 minut dam ci GPS-a.
Zajebiście, 92 słoje będziemy mieli.
Kurwa, to jest od chuja, to są...
Słuchaj, to 92 słoje, od każdego stówka będziemy mieli kurwa 10, 9 tysięcy zarobku, jeśli to opierdolimy. Tylko to nie mają tyle grzybów, jak myślisz?
Ja nie wiem, kurwa, no właśnie o to chodzi, że to są te jebane mafie grzybowe, nie?
Chyba że jako, wiesz, dług wdzięczności damy im te swoje grzyby, co uzbieraliśmy.
No ja bym im dał taki gest, wiesz, przyjaźni, tak.
No bo dają nam dobrą robotę, nie? Możemy dać im te 70 grzybów.
Ja myślę, że i tak nas wyśmieją z tej ilości, ale zawsze, wiesz, będzie, że taki gest przyjaźni, no.